trzysta tysięcy złotych to środki, jakie w tym roku Fundacja ORLEN przeznaczy na projekty w ramach programu Czuwamy, Pamiętamy. Chodzi w nim o pielęgnację pamięci o przodkach i cenne lekcje historii. W ramach programu można składać wnioski na odnowienie miejsc pamięci ważnych dla małych społeczności.
Do szesnastego maja można składać wnioski w naszym programie Czuwamy, Pamiętamy. W tym roku on jest kontynuowana jest współpraca z I P N-em, także tutaj mamy wsparcie, które pozwala nam na to, żeby te wnioski były naprawdę wartościowe, ale też pomaga organizacjom, które, które je składają w tym, żeby wszystko potoczyło się tak jak trzeba. I zwiększyliśmy wysokość grantu do dziesięciu tysięcy. Jest to związane z informacjami od naszych beneficjentów, że no wiadomo, ceny wszystkiego rosną, więc ten budżet też wzrósł. Jest to dla nas bardzo ważny program, bo jest to program, w którym tak naprawdę zwykli ludzie mówią o zwykłych ludziach, którzy stali się bohaterami z różnych powodów, w różny sposób. No my takimi bohaterami teraz się stajemy i mam nadzieję, że nigdy nie będziemy musieli upamiętniać takich miejsc, jak w tej chwili Czuwamy, Pamiętamy, upamiętniamy z przeszłości.
W ciągu czterech dotychczasowych edycji wsparcie uzyskało aż dziewięćdziesiąt dziewięć projektów dotyczących rewitalizacji miejsc pochówku lokalnych bohaterów. Dzięki takiemu grantowi odnowiono między innymi w okolicach Gąbina miejsce, gdzie rozstrzelano kilkunastu mieszkańców. Jednym z takich odnowionych miejsc jest także cmentarz garnizonowy przy Norbertańskiej w Płocku.
To jest taka specyficzna współpraca, dlatego że my bardzo sobie cenimy współpracę z Zakładem Karnym z Płocka, dlatego że więźniowie odnawiają właśnie historyczne cmentarze wojskowe. I to jest taki model współpracy, który, ta współpraca już trwa kilka lat i ona w różny sposób się realizuje. I to jest coś, co jest nam bardzo bliskie, dlatego że wydaje nam się, że to jest też taki pewien model resocjalizacji, kiedy ci więźniowie mają okazję po prostu spojrzeć na te groby, pomyśleć sobie, że no, te osoby oddały swoje życie za ojczyznę, za taką wartość, powiedziałabym, uniwersalną, ale też nienamacalną. I jest to projekt, który chyba też nasza koordynatorka Małgosia Rogowska bardzo lubi i taki, o którym często mówimy tutaj u nas w fundacji, bo, bo łączy wiele takich cech i też osoby, które są troszeczkę społecznie wykluczone, jak więźniowie, przywraca ich społeczeństwu w pewnym sensie, więc no, nie ukrywam, że jest nam bliski ten program.
Przypomnijmy, w piątej edycji programu można w ramach grantu otrzymać do dziesięciu tysięcy złotych. O dofinansowanie rewitalizacji miejsc pamięci mogą ubiegać się organizacje pozarządowe i instytucje samorządowe, instytucje kultury, gminy, szkoły, przedszkola, koła gospodyń wiejskich czy parafie. Fundacja ORLEN w tym roku przeznaczy trzysta tysięcy złotych na wsparcie lokalnych projektów. W ciągu czterech edycji na ten program przeznaczono łącznie blisko sześćset tysięcy złotych. Szczegóły dotyczące złożenia wniosku znajdziecie na stronie fundacja orlen kropka p l.